Witam serdecznie e, Państwa, Mikołaj, Godzina dla Kalisza T V. Kolejne filmy, słuchajcie, tym razem film, ubikacja za trzysta tysięcy, przepraszam, trzysta trzynaście tysięcy czterysta trzynaście osiemdziesiąt pięć złotych brutto. E, Chcieliśmy, słuchajcie, dla Was zrobić film ze środka, niestety nie da się. Mamy zdjęcia, e, uszkodzona jest, uszkodzony jest system, który przyjmuje pieniądze, więc jest napchane pełno złotówek, dwójek. Nie idzie tego wyciągnąć, ubikacji też nie idzie otworzyć, więc jest ona nieczynna. Z rozmowy z sąsiadami, którzy tutaj mieszkają, mówią, że ubikacja tak działa pół na pół, nawet gorzej. Słuchajcie, my mamy pismo, e, oczywiście to pismo zobaczycie na ekranach swoich wyświetlaczy. Mogę Wam powiedzieć, słuchajcie, tyle, że e, to jest pismo z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Całkowity koszt zakupu to już było tak jak wcześniej mówiłem, czyli trzysta trzynaście tysięcy czterysta trzynaście złotych osiemdziesiąt pięć złotych brutto. Um, Serwis gwarancyjny za dwa tysiące dwudziesty rok miasto nie wydało dużo. Później mieliśmy okresy rozliczeniowe, na przykład dwumiesięczne, to ubikacja typu energia elektryczna, to jest, słuchajcie, coś około od tysiąca trzystu złotych do tysiąca czterystu złotych, też tam tysiąc sześćdziesiąt dziewięć, zresztą to sobie Państwo sprawdzicie. Natomiast jednorazowo tuż przed oddaniem obiektu do użytku sztalet, szalet, przepraszam, stał się ofiarą aktu wandalizmu. No i zakres uszkodzeń wyniósł w sumie przyjazdu i robocizny ekipy serwisowej około dziewięć tysięcy czterysta złotych brutto. Słuchajcie, pamiętam, jak miałem takie spotkanie z panem prezydentem w ramach bodajże Komitetu Rewitalizacji bądź jakiegoś innego spotkania, nie było ich dużo. Stwierdziłem, że tak jak, słuchajcie, wyjeżdżam czasami na przykład do Niemiec na wyjazd służbowy, odwiedzić klientów i tam są ubikacje takie, wiecie, na autostradach. To są takie toporne ubikacje, wybaczcie moje stwierdzenie, ale nawet gdy ktoś tam oddaje urynę na sufit, to ta uryna po tym suficie spłynie sobie do muszli. Oczywiście to jest taki <laughs> żart, przepraszam najmocniej, ale inaczej po prostu nie szło. Słuchajcie, tam to ubikacje są tak toporne, że nawet gdyby ktoś chciał ją zapchać, naprawdę jest to wyzwanie, żeby ją zapchać w całości. E, cała ściana jest po to, żeby po prostu tam oddać urynę, ona wpada, tam nie ma nic, nic więcej, dlatego ja uważam, że za taką kwotę, czyli trzysta trzynaście tysięcy złotych brutto, mogliśmy spokojnie reaktywować wszystkie szalety miejskie, dać ludziom pracę, by dbali o to i zrobić to tak w takim topornym wydaniu, że nie byłoby na przykład takiej sytuacji, że w tym momencie nie idzie, słuchajcie, ani wyciągnąć tych pieniędzy, ani nie idzie otworzyć drzwi. Po prostu to jest zamknięte i koniec i nie dostaniemy się. Oczywiście będziemy również pisać nowe pismo, jak to wygląda obecnie z ubikacją za trzysta trzynaście tysięcy, jak często jest ona y, czynna, bo mi się wydaje, że miasto tego w żaden sposób nie e, zapisuje czy nie notuje, ile czasu była aktywna. Ja Wam mogę tylko powiedzieć to, że tego typu sytuacji, tego typu filmów będzie więcej, będziemy Was informować. Kolejny film postaramy zrobić się, tak jak już mówiłem wcześniej, jak napisać jako osoba prywatna pismo o udostępnienie informacji publicznej, byście mogli na przykład sami w własnym zakresie dowiedzieć się czegoś ciekawego, na przykład co się dzieje na terenie miasta, może akurat w waszym, na waszym osiedlu coś się dzieje z pieniędzy publicznych i chcielibyście wiedzieć, jak to wygląda, ile to kosztuje, bo macie takie prawo, słuchajcie, jak każdy z nas. Ja jestem zwykłym obywatelem Kalisza, po prostu interesuje mnie to, co się dzieje na terenie naszego miasta. Mam nadzieję, że i was też wszystkich zainteresuje. Tym bardziej, słuchajcie, Godzina dla Kalisza powstała po to, żeby właśnie aktywizować ludzi, byśmy razem wspólnie dbali o nasze cudowne i piękne miasto, do czego was bardzo gorąco zachęcam. W, po, chciałem też podziękować, słuchajcie, wszystkim, wszystkim, naprawdę jeszcze raz zawsze wszystkim, którzy wspierają nas, którzy kiedykolwiek nas wsparli, którzy kiedykolwiek nam pomogli, pomagają, pomagać będą. Dziękuję wam z dna całego mojego serca. Wszak robimy to dla nas, dla nas samych, dla naszych rodzin, dla naszych dzieci oraz dla przyszłych pokoleń. To jest bardzo ważne. Im szybciej to zrozumiemy, tym szybciej zobaczycie, że można to miasto postawić na nogi, niekoniecznie z dużymi budżetami. Słuchajcie, zadłużenie miasta rośnie z dnia na dzień, dzieci się rodzą już z długiem, co jest tak naprawdę śmieszne, prawda? No niemniej jednak, słuchajcie, wydaje mi się, że toaleta wielkości budki do lodów o wartości trzystu trzynastu tysięcy powinna działać, powinna być efektywna, niestety nie jest. Tak jak powiedziałem, w tej kwocie można by było zrobić totalnie, stworzyć, przepraszam, wiele szaletów miejskich, reaktywować te, które mamy w mieście. Także tutaj jakby daję Wam to też do zastanowienia się. Słuchajcie, nie musicie mi wierzyć, sprawdzajcie, wysyłajcie pi- pisma, wysyłajcie pytania. Oczywiście pismo będziecie mieć na y, ekranach Waszych monitorów. Ja tym bardziej Wam dziękuję w takim układzie, życzę spokojnego i miłego weekendu. Wszystkiego dobrego, kochani, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie.